Cześć, tu Bruder_Fan od kuchni.
Cześć, słuchajcie, jesteśmy na naszej działce.
Tata i jego rodzina.
No, patrzcie, brudery tam już są.
Masz tata miarę?
Mam miarę.
Słuchajcie, wymyśliliśmy, że sobie zobaczymy, jakby ten nasz dom wyglądał. Mati, ja muszę odjechać, bo stoimy na drodze domu.
No. No, wymierzyłem tak, że 5 metrów od granicy w tą stronę i 4, to tu będzie jeden róg, nie? Jak widzicie tamten palik, to tam będzie druga część. Znaczy, to jest przeciwległy tak skos, nie? Ania tylko odjedzie. Antoś, uważaj, bo auto jedzie. Dobra, uwaga Antosiu, bo tutaj teraz będziemy mierzyć. 8 metrów, nie? 8 metrów ma mieć nasz dom, nie?
Mati, ale te 5 to może będzie za mało. Zobacz, nawet tak na szybko nie
No to patrz, to choć wymierzymy, a potem przesuniemy o metr każde, wiesz.
Ile ma auto?
I będziemy tak sobie wyregulujemy.
No dobra.
To teraz 8, tak?
Nie, 8 będzie na wzdłuż. Tu będzie 15,95.
No to 16 metrów. Mam miarę, tylko piątkę.
Dobra, ja to przytrzymam, jak będzie piątka, to przyjmę ten.
Weź wyjdź, Antoś, teraz.
A to?
Dobra, tu już jest 5.
No dobra. To idź. Antek, budujemy dom, żeby to było takie łatwe, nie?
Tutaj mam drugie 5, no.
Gotowe. Już teraz biorę łopatę. Budujemy dom.
Tutaj jest trzecie 5.
Jeszcze raz, jeszcze, czekaj, bo tak nas. Dobra.
No.
I jeszcze metr będzie. Ty, to on będzie długi.
No ale to jest parter, nie?
Anka się skapnęła, nie?
Dobra, i to będzie dotąd. Czyli tutaj mamy tak.
Co tam jechało?
Co?
Co tam? Już się czuję, życie na wsi. Patrzy. A nie, tam będziemy mieć jeszcze. Akurat dom tutaj wejdzie.
16.
Ten, garaż.
Czyli patrzcie, tutaj będzie już róg domu, a tu już jest koniec działki. Czyli tutaj będziemy mieli jeszcze taki pas działki. A, to teraz 8, tak?
8,20. Daj.
Dobra.
No to taka tam i tak nie jest dokładnie dane, nie?
Dobra. Tu mam 5.
I 3,20 będzie.
Dobra. I 3. 20 jest tu. Czum. Zrobiłem dziurę palcem. Okej.
Ty, no to tutaj to trzeba będzie jeszcze trochę.
I teraz jeszcze... O Jezu, ty, to faktycznie. Bo tutaj planujemy, słuchajcie, jeszcze taki taras, nie? Jak będzie wyjście tutaj z domu, to tutaj planujemy sobie taki taras.
Weź jeszcze ten. Odlicz te 4 metry i postawimy ten słupek.
Dobra.
To tak mniej więcej tak, nie?
Że co?
I tak to tak mniej więcej będzie.
No tak, no przecież ja nie jestem geodetą. Jestem zwykłym technikiem budowlanym, który nigdy nie pracował w budowlance. <laughs>
A jak to jest na budowie cement mieszałeś?
No. Lej młody. Lej wodę, syp piach, nie żałuj materiału. Dobra. No, to patrz, nawet w porządku widać, no tak mniej więcej tu.
O, no w sumie nie trzeba było.
Dobra, to tak będzie.
Tylko tu tak krzywo, nie?
Co?
O, teraz.
Aha.
No i co? Ty, to ten dom duży będzie.
Duży, tak myślisz?
No?
Zobacz, jaki Antoś jest.
Antoś, połóż się na łóżku.
A pamiętasz, jakie były tam pokoje mniej więcej? Bo słuchajcie, planujemy z ekstra domu tego, taki jest dom, Drops się nazywa.
Po 10 metrów.
Ja nie wiem, Ania, czy my go nie przesuniemy jeszcze tutaj kawałek w tamtą stronę, wiesz? Bo tutaj nie będzie gdzie stanąć autem. Bo tutaj już jest granica, patrz, nawet ten duster, to on już nam stoi na ulicy, wiesz? <laughs> No i gdzie szambo, nie? Jeszcze trzeba wkopać. Bo...
Ty, ale to coś źle wyszło.
Co?
Tutaj coś źle wyszło.
Czemu?
No bo tutaj jest
No.
8,20 na 15,95. To wychodzi 130 metrów.
Mama buduje kanał na wodę deszczową.
A on ma mieć powierzchni 98,20. Nie kumam tego. A ty?
Nie wiem.
Policzyłam to nawet na kalkulatorze, bo coś mi to nie grało i...
No ale to jest powierzchnia użytkowa 98 metrów.
Mhm.
To bez tych.
Bez czego?
Dobra, tam.
Bez czego?
Nie wiem.
Nie, to jest razem z kotłownią, ze spiżarką, ze wszystkim.
Tutaj będzie przyłącze do wody. Z tej strony. Dobra. A pokaż jeszcze te rozmieszczenie.
Co?
Pokaż te rozmieszczenie.
On tu jest.
Czyli tak.
Wchodzimy gdzieś w połowie domu.
Ziemniaka? Znalazłem.
Ania, tutaj gdzieś będzie wejście tutaj, wiesz?
My mamy mieć lustrzane.
Kurde. Czyli wejdziemy... Aha, no ale dobra, no to liczyć ten projekt, tak? Tu już by było to wejście do tej...
Spiżarka, kotłownia. Tu ma być kuchnia.
Tak jest. Ciekawe, ile ta kuchnia będzie miała, co? Jakbyśmy takiego mieli wyrysować.
Kuchnia nie będzie miała okna narożnego, bo na tym nam zależało, żeby nie było. Będzie tutaj jedno okno od strony drogi, takie mniejsze.
No.
Tutaj będzie wejście do jadalni. I tutaj będzie też okno, ale też takie mniejsze, zwykłe.
Mhm. Mhm.
A tutaj już będzie salon.
<laughs> I tutaj będę na kanapie sobie siedział, tak?
Tu będzie jedno tak...
A ty będziesz tam blisko już tutaj?
Blisko, nie blisko? A po co nam więcej? I tak na starość zostaniemy sami. <laughs> Przyjadą, jak będą chcieli.
<coughs> Dobra.
Tu będzie salon.
No. Ciekawe, gdzie będzie ten...
Tu Co?
Gdzie będzie ściana? Tu?
No co ty gadasz, że tak mało? <laughs>
Właśnie nie wiem. Gdzie tu?
Czekaj, ja poszukam to.
Ja ci ładuję.
Patrzcie, Ania szuka.
Wysyłałeś mi tego maila od tej pani, czy nie?
Nie.
Aha.
No ale szuka. Zobaczymy. Jakiego nawet nie dostałem, no, z tymi wymiarami. Nie mam go na mailu.
Jak to przecież drukowali?
No nie mam go na mailu, no mówię ci. Ja pierdolę, ty, no przecież przeszukałem przed chwilą maila. Nie przysłała mi tego dropsa, tylko grapę.
Nie dobijaj.
Z 5 marca i nic więcej.
No ale a masz tam...
Co? Mam 4 maile i tylko w jednym jest ten szczegółowsze te.
No to wejdź to. Bo ja tutaj nie mam żadnego załącznika, nie widzę.
Ekonomiczny, domena, ekonomiczny, Alaska, domena.
No dobra, ale miałeś w środku PDF, żeby wydrukować. Miałeś jeszcze to może...
No, same do pracy.
Nie wiem, nie mam.
Dobra. W domu mamy ten. Mati, w domu mamy. Ale popatrzcie, jeszcze ile nam zostanie miejsca.
Tak jest.
Zobacz. Tu to by drugi dom w poprzek stanął.
No. Znaczy, generalnie dom będzie miał 98 metrów, tak? Powierzchni użytkowej, nie?
4 pokoje.
Nie zależy nam akurat na tym domie, żeby był nie wiadomo jak duży, nie? Chcemy parter, bo nie chcemy popylać po schodach. I będzie tak, tak jak Ania mówiła, w tamtej części będzie aneks kuchenny, duży pokój, potem będzie spiżara, potem będzie chyba to...
Nie, ja ci pokażę. Tu wchodzę, nie?
Sarna, jaki jeleń chyba. No.
Tu będzie gdzieś spiżarka, przez spiżarkę niby ma być przejście i kotłownia. Z jednej strony spiżarka, z drugiej kotłownia, ale my nie chcemy tego wejścia, nie?
Tak, będzie tam zamurowane. Ale będą tam te pomieszczenia.
Tam zamurowane i tutaj będzie wejście i tu będzie kuchnia.
Tak.
I z kuchni chyba nie będziemy mieć nawet drzwi do tej spiżarki, bo tam chcemy dać szafy.
No.
Nie?
No.
Tutaj ma być gdzieś jadalnia, a tu będzie salon. Salon ma mieć 22 metry.
Tak jest.
My mamy u nas w domu cały ten duży pokój ma 18, więc stwierdziliśmy, że nam wystarczy.
Starczy nam.
Tutaj czekajcie, zaraz wam powiem.
Tutaj gdzieś będzie toaleta chyba.
Tutaj ma być...
Tak? Czy nie?
Czekaj, bo nie chcę pomylić. Tak, tutaj ma być toaleta.
Tutaj będzie taki kibel na dole, no.
I ona będzie miała przejście i tu będzie taka pralnia.
I tutaj będzie pralnia, tak jest.
I to nam się podoba, bo my nie chcemy mieć osobnego znowu pomieszczenia. To jest znowu dodatkowe koszty, drzwi kolejne i w ogóle.
Mhm. Mhm.
A tak to wszystko w jednym.
I tutaj już będą... Tu będzie jeden pokój. Tak?
Tak. I teraz ta część domu będzie podzielona, to jest taka część domu, druga połowa sypialniana. Taka typowo nocna część. Tu jest tylko korytarz.
Tak. Tak, a tu będzie...
Dzielimy tak, dwa pokoje z tej strony, dwa pokoje z tej strony, a tu łazienka.
Tak. Będzie biuro, pokój, łazienka, pokój i sypialnia nasza. Czy to?
Tak, i ta łazienka ma być tutaj takie coś, wanna tam bez problemu wejdzie. I tak właśnie myślimy, że tutaj byśmy sobie zrobili wannę, żeby ktoś mógł sobie też poleżeć. Tam w tamtej łazience by był prysznic,
Mhm.
byłoby pranie od razu, nie, że ja bym musiała biegać, jak to zrobić, jak na górze jest łazienka, pralnia na dole i ja mam wiecznie biegać z tym praniem.
No właśnie.
Może wejdą nam dodatkowy, ten większy koszt dachu, ale nie będziemy mieć schodów. Same schody ile kosztują, nie?
Tak. Tak jest. Słuchajcie, no my nie chcemy mieć piętrowego domu, tak jak mają inni tutaj na przykład.
Dodatkowo
No nie chcemy, nie? No zastanawialiśmy się, przeanalizowali. Nam po prostu jest to niepotrzebne. Nie chcemy to.
chcieliśmy mieć pierwsze trzy pokoje, ale teraz stwierdziliśmy, że chcemy 4, bo gdzie będzie ten komputer nawet?
No.
Nie chcemy, żeby, nie wiem, komputer był...
A w przyszłości jak oni się wyprowadzą, to sobie najwyżej ścianę rozwalimy, jak będzie trzeba.
Albo zrobimy siłownię.
I se zrobimy, no i se zrobimy większy, no i nie potrzeba nam więcej.
<laughs> Może na starość będziemy...
No my i tak dużo akurat pracujemy, czy na komputerach, czy u siebie w pracy. A my też chcemy mieć troszeczkę pola, tak, że jak wyjdziemy z tego domu, wyjdziemy tutaj wyjściem, obkrążymy dom i już będziemy mieli, tutaj będziemy mieli taras, będziemy...
Nie będziemy mieć chyba dodatkowego wyjścia gdzieś tam, bo chcemy mieć ogrzewanie gazowe. Już ostatnio przysłali nam papiery.
Tak.
Tutaj będzie taras.
A tak to patrzcie, tutaj będziemy mieli tyle miejsca, nie? Dla nas to jest na przykład dużo. Teraz mamy tylko 9 metrów, a tak to nawet tym samochodem, jakbym chciał, to sobie za dom wjadę, nawet sobie zrobię tutaj podjazd, żeby nie stał mi tam przed domem, tak? Chociaż jak znam życie, to i tak zostawimy go pewnie tam przed domem, bo garażu nie chcemy w przestrzeni domu, bo wiem jak to wygląda, to zawsze jest graciarnia, a i tak auto stoi na dworzu, więc po co mam sobie zabierać?
No wszędzie tak jest, nie?
Jak będę chciał, to sobie...
Znaczy, no nie wszędzie, ale w większości z tego, co tutaj obserwujemy i sporo osób mówi.
Będę chciał, to sobie tutaj warsztat pobuduję taki mały, tak? Tutaj, nie, Ania? Tu, a ewentualnie tutaj gdzieś tam, nie?
No jeszcze zostanie nam dużo. Ja bym chciała, żebyśmy mieli gdzieś tam na rogu działki taką, takie z dwie, trzy takie jakby skrzyneczki.
No.
Ja mówię, że to takie trumny są. Te takie drewniane, zbite, żeby mnie na kolanach nie brodziliśmy, <laughs> tylko tam, żeby jakiś pomidorek, pietruszka czy coś na obiad był, nie?
No, patrzcie, źle wbiłem palik. Ania.
Ale zobacz, jak tu cicho. Tam tak cichutko ten pociąg w ogóle go nie słychać, nie?
No. Tak, tam pociąg to wiesz, to jest najmniejszy. O, tutaj powinienem, patrz.
Justyna, pociąg!
Tutaj powinienem go, Ania, wbić. Tu. Z tej strony, a nie z tej. Nie?
No to się później zrobi.
No bo tak to, wiesz. Na naszej stronie go. I teraz sąsiad sobie puści płot, wiesz.
No, zabierze nam.
Aha, a tak to tutaj.
Tutaj.
Moja mama powiedziała, żeby go tutaj wbił. <laughs>
10 centymetrów. To już droga, nie?
Z tej strony. W każdym bądź razie, no taką mamy działkę.
Ale teraz jak się stanie, to zobacz, to ten dom nie będzie ani jakiś mega mały, ani mega duży, a mówiliśmy, że przesuniemy chyba o metr, nie?
825 metrów. No. No Ania, po co ci większy tam?
W tą stronę. W ogóle pójdziemy do pani architekt, zobaczymy, co ona nam tam powie. Ona w sumie się zna na rzeczy, może nam coś podpowie.
No. Patrzcie, taka pogoda jak dzisiaj, ładna pogoda, nawet tak nie wieje. A no, taki zefirek, ale powiem wam, że naprawdę, no, pandemia pandemią, a my sobie wyjdziemy.
Teraz coś zaczyna, nie?
Tam jeden sąsiad, tam drugi, chłopaki gdzieś w moich latach, kurde. No ten nie, bo ten to 9-8 chyba.
W latach twojego brata.
<laughs> Ale tam chłopaki 80 lata to nasze lata.
<laughs>
Kurde.
Dobra ekipa jak będzie, to się będzie...
Dzieci mają, nie?
Tak.
No to dzieciaki będą miały się z kim... W ogóle, no oni się już tutaj zajęli.
No, patrzcie, no.
Wystarczyło im.
Dać im tylko na dwór, żeby sobie poszli. Nie siedzą w tym domu, nie? Nie siedzą w domu, tylko się bawią, o.
No.
Kombinują sobie, będą.
Ale taka jest prawda, Mati, skoro my teraz w 40 metrach się mieścimy, to jaką będziemy mieć swobodę, jak 20 ponad metrów będzie miał salon, no.
No. No, no tak.
Jeszcze się zastanawiam, czy ja bym się nie zdecydowała, bo kuchnia jest taka w kształcie litery U, tylko że tam ma być wejście do tej spiżarki. I nie wiem, czy bym nie zrobiła, żeby drzwi na takiej prowadnicy takie puścić, żeby można było w razie czego zamknąć.
No. No. Aha. No może.
Bo jak nie wiem, jest zmywarka, chodzi, my to przerabiamy, zmywarka chodzi, my to suszymy, nie?
Wszystko można zrobić. No. W ogóle fajnie by tą zmywarkę by było wywalić do tej, co myślisz?
Tyle. No to co, ja będę biegała <laughs> z naczyniami?
No co, ja teraz muszę biegać, a to ty nie możesz już...
A ty gdzie tak biegasz?
<laughs> Ja dla sportu.
<laughs> Już widzę. Pokaż, jak biegniesz w tych kaloszach. <laughs>
Ale ja bym jeszcze go o metr chyba przesunął.
No to dawaj, każdy o metr.
Bo mówię.
Odmierz metr i zobaczymy. I wtedy dojedziemy ten. Dobra.
Dobra. Dobra, Ania, jest o metr.
Patrz to jaki wykopałem kanał dla wody.
Okej.
O. No. Wow, faktycznie.
Tego.
Czystego. Tata, ziemniaki są brudne, Justyna nie będzie gotowa.
Mhm. Chyba żebyśmy zajeżdżali o tak, Ania. Wstawali. Pod ukosem wjeżdżali na działkę. No czy tutaj to jest tak czy siak, nie? Ta idzie ta linia tego.
No właśnie, bo możemy sobie tą wiatkę zrobić tutaj nawet, tak przed domem.
No albo tak. I bramę rozsuwaną.
No tak w polu to chyba tak mieliście, nie?
Mhm. To byśmy mieli tak, żebyśmy podjeżdżali samochodem pod okno, nie?
Aha.
Wiesz, albo z tamtej strony, wiesz, tylko że tu jest ta woda. Nie wiem, gdzie te szambo, kurwa, wkopać.
No szambo, nie. Gdzieś tak, By nam nie rozjeżdżali wszędzie.
No tu będzie ujęcie wody, to nie wiem, czy tak szambo może być, nie? Dobra, tam, albo tam, bo tam się w róg je
Coś pomyślimy.
Na tamto chyba to taką wielką kulę.
wkopie. Tutaj z tej strony. Tam w samym rogu. I... Tylko że, wiesz...
No ale to dużo, no tak daleko, to możesz...
Justyna mi wsypała ziemię do o.
Ojej. Czekaj. Daj się na dół. To nie tylko to o.
Ty, ale my możemy przecież szambo zrobić, Ania, takie ten... Takie zabetonowane, że będzie takie wytrzymałe.
Jezus Maria, tata.
Jezu, w uchu.
A to dzisiaj będziesz krzyczał, nie będziesz <laughs> słyszał. Masz okulary.
Dobra.
A to słyszysz mnie?
Tak.
Czekaj. Czekaj. No czekaj, <laughs> spodnie ci podciągnę.
Justyna!